What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemano, KZTK z tej strony, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi i handlarskie historie, czyli coś, co z tego co zauważyłem jest dość lubiane tu na kanale, a dzisiejsza historia dotyczyć będzie jednego pełnego zwrotu, bo była jeszcze jedna sytuacja, ale to taki, nie nazwałbym tego pełnym zwrotem, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, zwrotu samochodu zakupionego u mnie jeszcze tego samego dnia do mnie na plac. Czyli czegoś, czego nie życzę nikomu, kto zajmuje się sprzedażą samochodów używanych, ale niestety coś takiego miało miejsce i o tym Wam teraz opowiem, ale najpierw założę sobie okularki, żeby nie patrzeć w kamerkę, tylko patrzeć kulturalnie na drogę i jednocześnie trochę tu na Was, żeby to jakoś wyglądało kulturalnie. Ok, okulary już są zainstalowane, czyli można z pełną kulturką opowiedzieć o tej sytuacji. Sytuacja niefajna, żenująca i wkurzająca, ale żeby ją zrozumieć, trzeba się trochę cofnąć w czasie, bo cała akcja rozgrywała się jakieś niecałe 2 lata wstecz, niecałe 2 lata temu. Natomiast, żeby zrozumieć wszystko, trzeba się cofnąć o 3,5 roku, czyli jeszcze dalej, jeszcze głębiej pogrzebać w historii, kiedy to ja dostałem informację na stronę skupową, że do nabycia jest samochód pod tytułem Renault Laguna, czyli wersja królowa lawet, bo to Laguna dwójka, ale uwaga, samochód stał jakieś 40 km ode mnie, może nawet nie, może tam 30 kilka, nie pamiętam tak dokładnie. Autko było od pierwszego właściciela, samochód z polskiego salonu, z bardzo fajnym wyposażeniem, w hatchbacku, czy też liftbacku, jakkolwiek to nazwać, w fajnym kolorze i naprawdę spoko auto. Okazało się, zresztą taka była informacja od sprzedającego, że lakierowany był jeden tylny błotnik, okazało się, że wszystko się zgadza. To zresztą robione było jeszcze w ASO, cała sterta jakiejś dokumentacji, tam chyba faktury zakupu tylko nie było. Okazało się, że pan ten użytkował ten samochód przez bardzo długi czas, natomiast był to jego trzeci samochód. On go kupił tam w pewnym okresie, prowadził jakąś działalność, kupił go sobie. Samochód miał jakieś 200 chyba 60 tysięcy przebiegu, nie, może nawet więcej, mniej troszeczkę. Dobra, olejmy przebieg. Przebieg był taki wcale nie za mały, wcale nie za duży, ale na pewno uczciwy i na pewno w pełni legitny, bo nawet jeżeli miał 250 tysięcy kilometrów, pierwszy właściciel, polski salon, tutaj nic nie było kręcone, kombinowane i tak dalej. I pojechałem obejrzeć ten samochód. Okazało się, że wszystko się zgadza poza jedną rzeczą, bo on tym samochodem jeździł cały czas, ale gdzieś rok wcześniej oddał go córce w użytkowanie i zięciowi, no ale mieszkali wszyscy na jednej posesji, tak, czyli jeden adres, samochód nadal stał w tym samym garażu, on po prostu z racji tego, że miał jeszcze dwa inne samochody, no to możecie sobie tym jeździć, no wiadomo jak to jest w rodzinie, tak, czyli ja cały czas to i tak traktuję, że to był samochód od jednego właściciela, bo to, że użytkowała go ta córka przez jakiś tam rok, czy nawet 2 lata niech będzie, No to raczej niczego nie zmienia w tej sytuacji, tak? Oprócz tego, że tutaj były gdzieś naklejone, jak macie ten przycisk od awaryjnych, tam były takie, jeny, jak to się nazywa, takie kryształki śmieszne, takie przyklejane Swarovskiego, czy no cholera wie co to jest, nie wiem, nie znam się, nie orientuję. W każdym razie musiałem to podklejać, bo on był wszędzie przyozdobiony jakimiś takimi świecącymi rzeczami. No ale oprócz tego autko naprawdę prima. I z racji tego, że to był samochód prima, to ja we własnej osobie jeździłem nim 1,5 roku. I możecie mi wierzyć czy nie, obojętnie, jest to Laguna poliftowa w DCI pod maską, a ja sobie nim jeździłem i chwaliłem i chwalić będę ten samochód chyba po wieczność. Miałem jedną awarię. Awaria polegała na tym, że strzelił mi czujnik od temperatury wody. Ten na chłodnicy taki przykręcany, czyli czujnik kosztował 30 zł plus jakieś tam, nie wiem, 20 minut wymiana. Fakt, że samochód się wtedy unieruchomił, bo Francuzy mają coś takiego, że po prostu odcina moc. I co nie jest takie głupie, o czym będzie za chwilę. No i ja wtedy wróciłem tym samochodem na lawetce, wymieniłem to i to była jedna, jedyna awaria przez 1,5 roku. I cieszyłem się naprawdę z bezawaryjnej jazdy, widzicie, już się jąkam, fajnie się jeździło, komfortowo, wygodnie, oszczędnie, no same superlatywy. Jeżeli ktoś Wam powiedziałby wcześniej, że można chwalić Lagunę, no to tak, ja chwalę Lagunę. I będę to robił forever ever. No i co? <clears throat> Jeździłem sobie trochę tą Laguną, przygotowałem ją do sprzedaży, no bo stwierdziłem, że już pora ją spieniężyć, pora kupić coś innego, bo wiadomo, po to to było kupione. To, że ja sobie przez 1,5 roku praktycznie pojeździłem, no to to już inna sprawa. Pierwsi klienci, którzy przyjechali, no to chyba nigdy w życiu nie widzieli niebitej Laguny, bo stwierdzili, że samochód jest cały robiony. On jest cały robiony, gdzie tutaj i miernik pokazał, zresztą no, cała historia serwisowa potwierdzona badaniem lakieru, które zrobiłem już po kupnie samochodu u siebie na placu. Tak po prostu dla samego siebie, tak? Czyli wszystko się zgadzało. No to oni twierdzili, że wszystko było lakierowane. Wszystko, cały samochód, on ma progi wstawiane, on ma coś tam robione. Oni chyba kretyni nigdy w życiu nie widzieli nierobionej Laguny, bo oni mnie wnerwili, ale tak w samym sobie. No bo ja przeważnie, no czasami coś tam wybuchnę, czasami coś powiem, ale tutaj no to było, no dobra, nie podoba się, no to na razie, nie? Żeby było śmiesznie, miałem wtedy jeszcze chyba dwie Laguny i jakoś każda wyglądała bardzo podobnie w tych miejscach, gdzie oni twierdzili, że są jakieś niefabryczne, powiedzmy, miejsca, gdzie wstawiane były progi, rzekomo, no to tamte miały to samo, no ale okej, niech im będzie. I następni klienci przyjechali niestety z bliska. I była to taka młoda dziewczyna i nie chciałbym tutaj mówić czegoś negatywnego na ich temat, natomiast No taka patola lekka. No tak mi się wydawało, no przyjechali innym samochodem, okazało się, że ta dziewczyna przyjechała ze swoim chłopakiem, ona miała, nie wiem, 18 lat z haczykiem, świeżo ogarnięte prawo jazdy, on jeszcze nie miał 18 lat, także jeszcze nie miał prawa jazdy, siłą rzeczy. Skądś tam gdzieś jakieś kasiwo musieli mieć, bo przyjechała innym samochodem, benzyniakiem, takim japońskim zresztą, już nie mówmy jakiej marki. No ale kręciła go, nawet troszeczkę mnie tak korciło, że może go na zamianę, może na zamianę, może w rozliczeniu jakoś tam się dogadamy, ale jak widziałem, jak ona do mnie wjeżdża tym autem, na wysokich obrotach, jak sprzęgło przy podjeździe pod lekką górką dostaje po tyłku, no to stwierdziłem, że ja nie chcę tego samochodu, obojętnie co by się nie działo, po prostu ja go nie chcę i tyle. Co do Laguny też miałem takie lekkie obiekcje, czy go sprzedawać, czy go nie sprzedawać. Gdzieś tam mi serduszko tak zakołotało, bo jednak związany byłem emocjonalnie dość mocno z tym samochodem, trochę nim pojeździłem, a ja się przyzwyczaiłem do rzeczy, także do tej Laguny też bardzo się przyzwyczaiłem. I teraz sobie wyobraźcie taką sytuację, no sprzedać czy nie sprzedać, no ale no po to to jest, są klienci. Przełknąłem, okazało się, że kupują, że samochód im się podoba. Jako ciekawostka, ten samochód oni zostawili, ten, którym przyjechali, zostawili u mnie przed bramą i po to autko po jakichś 3 godzinach przyjechał znajomy handlarz zresztą, który ma plac jakieś 400 metrów ode mnie. Także dosłownie po sąsiedzku. I tak było tylko takie, cześć, no cześć sąsiad. A dlaczego ty tego nie kupiłeś? I ja troszeczkę, no nie chciałem mu, no wiecie, no taka głupia sytuacja, no bo nie chciałem mu mówić, że no według mnie, no to ten samochód no może być dojechany, no bo mu pasował, tak, no to ja nie będę się tam wpierdzielał. Wiem, że cena za ten samochód była bardzo niska i że on na nim dość fajnie zarobił. Fakt, że musiał się jeszcze kontaktować z tą sprzedającą, bo on był chyba na miękkim dowodzie, ona musiała mu ten dowód dopiero dowieść, tam jakieś takie tego typu rzeczy. No ale całe szczęście tu się udało ogarnąć i całe szczęście ja go nie wziąłem na zamianę. Tego samego dnia, bo to była sobota, gdzieś godzina 9, oni kupili ode mnie ten samochód między 9 a 10. Gdzieś o 13, 14 ten przyjechał po tamto autko, czyli taka chronologia się tworzy, a auto, ta moja Laguna, która już nie była moją Laguną, była widziana kilkukrotnie gdzieś tutaj w okolicy. Ona sobie śmigała, śmigała, śmigała. Gdzieś pod Biedronką, gdzieś tam jeszcze. Czyli użytkowany dość ostro, dość intensywnie. Wiem, że oni też podjechali do mechanika, bo ja tam miałem taki problem, który w sumie nie był problemem, bo trzeba było 2 czy 3 razy przekręcić manetkę od włączania świateł, bo tam był akurat ksenon i coś z tym ksenonem, tam gdzieś żarnikiem się nie... No był jakiś taki problem, trzeba było parę razy przekręcić czasami, żeby to zaskoczyło, tak z 2, może czasami nawet i 3 razy i to zostało do dzisiaj zresztą. Byli u jakiegoś mechanika, wszystko fajnie, pięknie. No i że zadowolona, super się jeździ, taką informację uzyskałem, jak byli odebrać czy spisać też umowę, jeżeli chodzi o tamten samochód, który stał u mnie przed posesją.
No i co? Ja tego samego dnia pojechałem sobie jeszcze na grilla, na tak zwanego grilla do znajomego, bo to był chyba maj, teraz mamy kwiecień, dlatego mówię, no to będzie jakaś taka rocznica teraz za jakiś czas. I otrzymałem informację od tych ludzi, dzwoni ta kobitka, dużo słów takich bardzo mocno niecenzuralnych padło, bardzo mocno intensywnie niecenzuralnych odnośnie wszystkiego, zwłaszcza odnośnie tego samochodu, bo okazuje się, że samochód się pali, on płonie. This car is on fire, można byłoby zaśpiewać. No i co? Wziąłem kumpla, bo okazało się, że oni stoją gdzieś tam pomiędzy moim miejscem zamieszkania a miejscem zamieszkania tego kumpla, czyli no bez sensu byłoby jechać do domu po jakieś narzędzia, tego typu rzeczy. Wzięliśmy jakieś rzeczy od niego z garażu, pojechaliśmy na taką misję ratunkowo-reanimacyjną i okazało się, że tak, że z jednej strony faktycznie, ja sobie tutaj tylko trochę wyłączę, ociach, z jednej strony faktycznie coś się dzieje z samochodem, ale on się nie pali. To jest para. Po otwarciu maski, po ogarnięciu wszystkiego okazało się, że obudowa termostatu pękła. Jak to się stało, no to ciężko powiedzieć, natomiast spalanie w tym aucie wzrosło chyba o pół litra. Spalanie z ostatnich tam kilku ładnych tysięcy kilometrów, czyli można sobie wyobrazić, jak ona mu dawała w palnik temu dieselkowi. I może to było przyczyną, no nie wiem, albo po prostu był czas na to, że ta obudowa termostatu pach i po niej. Jako ciekawostka, dziewczę to, ona jechała na dymiącym silniku, na tym, że tam coś się zaczęło dziać, jakieś kontrolki się włączyły, ona jechała jeszcze kilka kilometrów. Ona miała wyrąbane, że tam się jakieś kontrolki świecą, że nawet jakiś kierowca jej machał, że ma zjechać. Wyrąbane. Przecież jedzie. No to w czym jest problem? I teraz tak, oczywiście kwestia tego, żeby zabrać ten samochód, żeby go zabrać w ramach jakiejś rękojmi, w ramach tego, bo ja jej tłumaczę, bo jeszcze zadzwoniłem do domu, podjechała ode mnie laweta z jeszcze większą ilością sprzętu, żeby jakoś ogarnąć tą sytuację. I jej tłumaczę, słuchaj, pękła ta obudowa termostatu, pokazuję jej tam gdzieś na Allegro, na jakimś innym tam, nie wiem, na Google, to wygląda tak i tak, po prostu plastik, szlak go trafił. Mamy dzisiaj sobotę, samochód wezmę do siebie. Nie obiecuję, że na poniedziałek, ale na wtorek na pewno uda mi się to wszystko ogarnąć, no bo jeszcze kwestia tego, czy części będą, wiadomo, samochód trzeba odpowietrzyć, jakiś tam płyn wymienić ewentualnie, tego typu rzeczy. We wtorek przyjeżdżasz, samochód jest ogarnięty i tyle. Ona go, tu padło kilka słów, nie chce, ona ma, no wiecie co ma, ona ten samochód, oni byli zresztą w samochodzie, byli we trójkę, była ona, bo w całej sytuacji ona miała jeszcze dwójkę dzieci, no dzieci akurat nie było z nimi, bo jakiś tam fotelik już stawiony jeden, była też bodajże jej matka z chuchem takim dość mocno spirytusowym.
No dziwna sytuacja, w ogóle taka troszeczkę patchworkowa, czy jak to się mówi, rodzina, ale to już tam nie jest jakby... To nie jest najważniejsze w tej całej sytuacji. Najważniejsza jest sytuacja właśnie z tym samochodem. No i teraz co zrobić z tym autem? No bo z jednej strony tak, ja mogę go wziąć oczywiście. Z jednej strony faktycznie jest to jakaś usterka, jakaś rzecz taka, która no, stała się w tym samochodzie, tylko gdyby ona się zatrzymała od razu, a nie mówiła mi, że jeszcze jechała ileś tam kilometrów z tą całą sytuacją do momentu, kiedy ta renówka, mądrzejsza od niej, odcięła jej całkowicie możliwość dalszej jazdy, jak temperatura już po prostu gdzieś tam podeszła do góry za bardzo, no to renówka odcina, dziękuję, cześć, jakiś kierowca pomógł im zepchnąć ten samochód na wysepkę autobusową, no i tak naprawdę tyle. Ale jaką ja mam pewność, że samochód, który ja wiem na 250%, że był w pełni sprawny, którym ja przejeździłem jakieś, nie wiem, 30 kilka tysięcy kilometrów, praktycznie bezawaryjnie, teraz nie będzie dorżnięty, jeżeli chodzi o silnik. Czy ona go tam nie zatarła, czy uszczelka pod głowicą nie poszła, ja tego nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. I teraz jak rozwiązać tą całą sytuację? Ciężko, naprawdę ciężko. Żeby wyjść z tego jakoś z twarzą, żeby wyjść z tego jakoś tak polubownie, tak, no bo z jednej strony mógłbym się wypiąć, bujaj się z tym wszystkim. Ja i tak zaproponowałem przyjazd lawetą, naprawę tego wszystkiego, tak, ale ja nie miałem pewności, jeżeli chodzi o oddawanie gotówki. Nie pamiętam, ile ten samochód ile kosztował wtedy. 6 tysięcy. No nie wiem, coś koło tego pewnie. I teraz jak to wszystko ogarnąć, żeby było pozytywnie zarówno dla niej w miarę i dla mnie też w miarę. Takie wiecie, win-win tutaj w tym momencie nie miało jakiejś racji bytu, no bo ona też wkurzona, że już sprzedała swój stary samochód, jakieś pretensje oczywiście do mnie, bo ten się zepsuł. No dziwna sprawa, samochód tam z 2005 czy 2006 roku, iluś tam nastoletni, no i no ma prawo coś mu się stać. Zwłaszcza taka rzecz, która była rzeczą stricte eksploatacyjną i podejrzewam, że gdybyśmy nawet tutaj mieli sprawę sądową czy cokolwiek, no to no rzecz eksploatacyjna, to nie było coś jakieś ukryte czy cokolwiek. Natomiast fakty są takie, że usterka ta ujawniła się, czy miała miejsce, może o tak bardziej miała miejsce, świeżo po zakupie tego samochodu, bo to było raptem może jakieś tam 7 godzin. I ja też rozumiałem ją z pewnej takiej mojej perspektywy, no bo trzeba było się też jakby wcielić trochę właśnie w tą osobę kupującą, której coś się dzieje takiego niefajnego z samochodem. Ja to rozwiązałem w ten sposób, że Po nich już tam jakiś kierowca przyjechał. Mówię, słuchajcie, to zróbmy tak. Ja teraz to prawda muszę wrócić tam do znajomych, bo ja tam zostawiłem swój samochód, zostawiłem wszystko, bo pojechaliśmy samochodem tego mojego kumpla, którego byłem na tym grillu. I pakujemy auto na lawetę. Wyjedziecie z tyłu. Laweta wraca do mnie. Tam poinstruowałem, gdzie są pieniądze. Umowę po prostu niszczymy, ale robimy tak. Skoro samochód kosztował powiedzmy 6000, to ja oddaję piątkę. No i teraz sobie możecie pomyśleć, kawał skurczybyka, nie? Tak oszukał, 1000 złotych, a może jeszcze wiedział, że coś tam jest w tym aucie. Nie. Ja to zrobiłem na tej zasadzie, że tak. Oni sobie pojeździli, oni coś tam. To nie była żadna taka kaucja czy zwrot za ten samochód, ale to było takie moje zabezpieczenie na poczet tego, co ona mogła odpierdzielić z tym silnikiem. Na poczet tego, czy on się nie przegrzał, chociaż wtedy te 1000 złotych, no to byłoby słabo, żeby naprawić ten samochód za tysiaka, tak? Czy tam uszczelka pod głowicą, nie daj Bóg, wsiadła, no czy cokolwiek jeszcze mogło się uszkodzić, ale nie na skutek tego, że ta obudowa termostatu pękła, tylko na skutek tej jej jazdy, że po tym, gdzie zobaczyła, że tam się coś dymi, że ta para się unosi spod maski, po tym, jak jej się zaświeciły te kontrolki, ona nie zrobiła tego, co powinien zrobić każdy normalny kierowca, czyli zjechać na pobocze, zatrzymać się, sprawdzić, ewentualnie wtedy zadzwonić, tylko kontynuowała bezmyślnie jazdę, mogąc doprowadzić tym samym do jakichś uszkodzeń, tak, do jakichś głębszych uszkodzeń, które nie wynikały bezpośrednio z tego, co tam się stało z tą obudową termostatu i z tym ubytkiem płynu chłodzącego. Bardzo niechętnie, ale poszła na to. No bardzo niechętnie, no z jednej strony też się nie dziwię, bo ona mogła tutaj, nie wiem, co tam sobie myśleć, co tam się pod tą kopułą kłębiło, jakie myśli. Jako ciekawostka, nie zgłosili się po tą kaucję. Nie zgłosili się, bo po prostu tak uzgodniliśmy, że jeżeli naprawa tam wyjdzie tyle i tyle, no to mają przyjechać i to odebrać. Natomiast oni się nie zgłosili. Wiem tylko od tego mojego sąsiada, obok którego tutaj tak notabene stoję, że przyjeżdżając tam z tym dowodem rejestracyjnym twardym, który mieli właśnie dowieść jemu po odkupie tego samochodu, tego ich poprzedniego autka, no to dowiedziałem się, jakiego złoma kupili, jakiego grata kupili i jaki fatalny samochód. I teraz ciekawostka odnośnie tego Renault Laguny. Samochód od 2 lat, bo cała sytuacja miała miejsce niecałe 2 lata temu, nadal jest u mnie. On nadal jest u mnie. Fakt, że wygląda gorzej, trochę jest użytkowany na co dzień, bo ja go w ramach tego wkurzenia się tym samochodem przekazałem po prostu ojcu do takiego jeżdżenia na co dzień. Wiem, a jak chcesz, no to po prostu sobie nim jeździ. Od tej pory tam było ogarnięte chyba jakieś rzeczy w ubiegłym roku z przednim zawieszeniem, coś robiłem. Olej był wymieniany i teraz trzeba będzie wymienić chyba amortyzatory z tyłu. Natomiast on natrzepał jakieś od tamtej pory kolejne 30 tysięcy kilometrów.
Bez jakichkolwiek awarii. Poza tymi rzeczami, o których mówię, czyli jakieś tam rzeczy z przodu w zawieszeniu, teraz te amortyzatory z tyłu. Nic kompletnie. Minęły kolejne 2 lata. Czyli gdyby ona wtedy wzięła ode mnie ten samochód po naprawie, no to cieszyłaby się fajnym samochodem. No ale wyszło jak wyszło. Ja miałem z tego powodu tylko trochę stresu, sporo stresu, sporo jakichś nerwów i przede wszystkim takiej szybkiej myśli, no bo to trzeba szybko myśleć, szybko trzeba reagować. Co zrobić? Co zrobić w takiej sytuacji, żeby jakoś wyjść z twarzą, nie wyjść na minusie dla siebie, jakimś takim strasznie dużym, ale też żeby nie poszła jakaś taka fama, chociaż i tak poszła, tak, o jakimś, nie wiem, naciąganiu rzekomym, czy jakimś innym kombinatorstwie, zwłaszcza że ta sprzedaż też miała miejsce tutaj w najbliższej okolicy. No nikomu nie życzę czegoś takiego, nie było to nic fajnego, zdarzyło się to w sumie chyba pierwszy raz, chociaż nie, pierwszy to nie był, jeżeli chodzi o taką usterkę zaraz po zakupie, ale pierwszy raz po prostu ktoś tego nie ogarnął, no i wyszło jak wyszło. Także to była jedyna sytuacja, kiedy ja przyjąłem samochód z powrotem do siebie, kiedy oddałem pieniądze, kiedy anulowaliśmy transakcję. Całe szczęście ona jeszcze na kasę fiskalną nie była nabita, bo ja tego, wiecie, ja mam z tym trochę problemy i robię to przeważnie wieczorem jakoś <laughs> dopiero. Także to mnie trochę uratowało od jakiejś papierologii i innego jakiegoś nadmiernej pracy, tak? Ale tak wyszło z tą Laguną. No i w sumie tyle w temacie, jeżeli chodzi o historię tej Laguny. Auto do dzisiaj jeździ, ma się dobrze i tyle. Do następnego, hej!